Cimcum. Śnieg zasypał dziki ogród. Suche badyle, pożółkłe, zgniłe nacie. Pióra w miejscu, gdzie lis dopadł koguta. Zrobiło się ładniej. Prawda musi czekać do pierwszych dni marca. Roztopów. Wtedy powiemy, jak co roku, jaki ten świat jest okrutny. Zawsze wszystko świat musi zepsuć. A ojciec też przecież umarł, żeby mi zrobić miejsce. Wycofał się z siebie. Tak, stanął obok. Matka też znalazła pokój w suterenie ciała. Któregoś lata znalazłem lisa w sidłach. Kury rozniosły go w cztery strony świata, po kurnikach, podwórkach i wysypiskach. Każda swoją małą część zagrzebała w ziemi, głęboko na dnie. Śnieg potem zasypał wszystko. Kiedyś i nas przysypie i też będzie ładniej.